Witam Cię serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki, strefa inwestorów kropka p l. Dzisiaj mamy czwartego maja dwa tysiące dziewiątego roku, no i zaczynamy wideo komentarz podsumowujący wydarzenia rynkowe w kwietniu dwa tysiące dziewiątego roku. W zeszłym, w zeszłym miesiącu mówiliśmy o możliwości wystąpienia kolejnej fali przeceny na S and P znoszącej wzrosty na nowe minima. Niestety, albo można powiedzieć na szczęście, indeks za oceanem wykazał się w kwietniu realną siłą, co sugeruje, że zarówno w średnim, jak i długim terminie atmosfera za oceanem, no, podobnie jak na naszym rynku, również ulega zmianie. Przejdźmy teraz do wykresów. Zaczynamy od S and P, y, w kresce miesięcznej. I tutaj, y, mamy zaznaczone te dwie pułapki, o których mówiliśmy w zeszłym miesiącu. I, y, i to, co jest ważne, to moim zdaniem pewna analogia, jaką można, y, jakiej można się dopatrzyć między tym zakończeniem bessy, y, internetowej w dwa tysiące drugim, dwa tysiące trzecim roku, a obecnymi, y, wzrostami, y, na indeksie S and P. Zwróćmy uwagę, że wtedy również mieliśmy do czynienia z dwoma białymi świecami na miesiącach pod rząd, po czym rynek wykonał, y, silny ruch powrotny. Y, moim zdaniem, y, tutaj również, y, ten scenariusz jest podobny i dodając do tego tą pułapkę na, na niedźwiedzie, która została zastawiona na indeksie, jest duża szansa, że być może rynek może, y, próbować rysować dno. Jeżeli porównamy fale pod względem punktowym, no to okazuje się, że obecna fala jest nieznacznie, naj, naj, właściwie to jest największa fala korekcyjna w ramach tego całego ruchu spadkowego, co oznacza, że być może, y, no oczywiście najdłuższa korekta wzrostowa oznacza, że, y, siła, y, byków w obecnej chwili jest największa, więc niewykluczone, że spadki możemy interpretować jako korektę, y, no, w tym nowym trendzie, y, takim konsolidacyjno-bocznym, ewentualnie wzrostowym. Jeżeli przejdziemy na wykres dzienny, no to w zeszłym, y, tygodniu mówiliśmy, że kluczową świecą jest właśnie ta świeca, mm, bodajże to było z dwudziestego czwartego czy dwudziestego szóstego marca i jeżeli ona zostanie wyłamana w dół, no to, y, schodzimy na nowe minima. Do takiego wyłamania nie doszło, indeks wykonał korektę, nie zanegował świecy, po czym, y, kontynuował ruch w górę. W obecnej chwili no, na indeksie S and P mamy tak jakby, mm, rysuje nam się klin wzrostowy. Y, Jeżeli by doszło do wybicia z tego klina, no to może dojść nawet do przeceny do podstawy klina, aczkolwiek no, wciąż najważniejszym wsparciem jest yy, ta yy, świeca. I jeszcze jedna ważna rzecz. My mówiliśmy w poprzednich wideo, że no, ten opór na indeksie S and P pięćset jest w okolicy ośmiuset punktów. Yy, ten opór został wyłamany, a jak wiadomo, zgodnie z zasadami analizy technicznej, pokonany opór staje się wsparciem, więc ewentualne spadki na S and P mogą zostać powstrzymane w okolicy ośmiuset punktów. Tutaj mamy dodatkowo wsparcie w postaci średniej pięćdziesięciodniowej. Przejdźmy teraz do indeksu W I G dwadzieścia w rozkładzie miesięcznym i tutaj zaznaczam, to jest skala logarytmiczna. Jeżeli porównamy procentowo, może najpierw przejdźmy do skali liniowej. Jeżeli porównamy pod względem punktowym te odbicie, które zakończyło bessę internetową z obecną zwyżką, to już zwrócimy uwagę, że nieznacznie ten poziom został wyłamany. Jeżeli przejdziemy na skalę, skalę logarytmiczną, no to okazuje się, że ten poziom wciąż jeszcze nie został osiągnięty. Więc trochę miejsca przed analogiczną korektą, jaka miała miejsce tutaj, podobną do tej korekty, jest jeszcze, aczkolwiek no te widmo y, jakiejś przynajmniej y, dziesięcio-dwudziestoprocentowej korekty wisi nad rynkiem. Indeks najszerszy i tutaj y, skala również logarytmiczna i zwracam uwagę, jeżeli porównamy pod względem procentowym odbicie na indeksie najszerszym, no to już chyba widzimy, że jest to największe odbicie w całym tym cyklu spadkowym. A dla mnie to jest sygnał, że ewentualne spadki w obecnej chwili na indeksie W I G interpretuję jako korektę przed albo ruchem bocznym, czyli jakąś szerszą, dłuższą, roczną, półtora roczną konsolidacją, albo korektą przed kontynuacją wzrostów. Generalnie atmosfera rynkowa ze spadkowej zmieniła się. Na zakończenie M W I G czterdzieści, tutaj również jest to największa fala wzrostowa w ramach całego, y, całego ruchu spadkowego, wszystkich korekt. No i Widać, że ta determinacja byków do kupna jest silna. No i tutaj pamiętajmy o jednym, realną siłą rynku pokazuje cały, cały, to znaczy no te najmniejsze spółki. Wtedy widzimy, czy są pieniądze do kupna na rynku, a nie tylko najwie-, największe, najbardziej płynne papiery z WIG dwadzieścia. Tutaj widać, że M WIG czterdzieści jest jednym z no, najszybciej rosnących indeksów, więc widzimy, że te pieniądze nie tylko płyną do największych spółek, y, ze spekulacyjnych, y, no, największych inwestorów, tylko y, do całego szerokiego rynku. Także podsumowując, w zeszłym miesiącu mówiliśmy o tym, że wzorowym scenariuszem dla rynków w obecnej chwili jest nowa fala spadkowa znosząca kursy na nowe minima indeksu S and P, DAX oraz WIG dwadzieścia, przy czym brak nowych minimów na Nasdaq oraz WIG. No, ten scenariusz jest wciąż możliwy, ale po wykazaniu siły przez rynki w kwietniu mniej prawdopodobny. Generalnie widać symptomy, które mówią, że najprawdopodobniej mamy do czynienia ze zmianą trendu spadkowego na boczny albo nawet na wzrostowy. Czyli generalnie ja zakładam, że na WIG, na indeksie najszerszym już nie, nie, nie zobaczymy ni-, niższego dołka, ale podobnie może być również na WIG dwadzieścia, S and P pięćset oraz na DAXie. No, do potwierdzenia tego założenia potrzebujemy no, wyższego dołka na indeksach, czyli takiej korekty, która nie zejdzie poniżej ten minimum, która będzie sugerowała zmianę trendu z-, zgodnie z teorią Dowa. Także na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Ci teraz za uwagę. No i oczywiście pozdrawiam i życzę dużych zysków.